Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Wojciech Kukuła, program doradczy FruitAkademia. Aura, jak widać, trochę opadów deszczu, trochę zimno. Wczesna wiosna to jest ten okres, gdzie rzeczywiście powinniśmy już mieć, co mieć? Powinniśmy mieć wiedzę przede wszystkim, czym powinniśmy i jak powinniśmy przygotować to pole, w którym będziemy sadzić nasze drzewa. Tutaj, proszę Państwa, aktualnie znajdujemy się w kwaterze, można powiedzieć, niewypalonej odmiany, bo odmiana gloster, no niestety, ale wszyscy dobrze wiedzą, jak kończy, to zresztą widać w tle, tak? Przez kilka lat odmiana była bardzo, bym powiedział, słabo pokupna, w związku z czym tutaj gospodarz zdecydował się wyrwać drzewa i posadzić nową kwaterę. Aktualnie, a w zasadzie za kilka miesięcy tutaj będzie rosła, z tego co wiemy, gruszka. Ale żeby dobrze przygotować się do tego sadzenia i żeby cieszyć się później z tej uprawy wysokimi plonami, przede wszystkim trzeba zadbać o właściwe przygotowanie tego terenu. Mamy konstrukcję, więc już gro tej pracy jest zrobione. Natomiast musimy zadbać o to, co jest najważniejsze, a najważniejsza jest gleba, jej przygotowanie. Proszę Państwa, po wyrwanym sadzie warto jest rzeczywiście zbadać, jakim zasobem składników pokarmowych dysponujemy w tej glebie, po to, żeby ewentualnie te braki, które mogą wystąpić, a mogą, bo mamy tutaj wieloletnie użytkowany sad odmiany gloster, tak jak już wspomniałem, będzie trzeba trochę tych składników pokarmowych dorzucić. Pewnie będzie trzeba wyregulować pH. W przypadku upraw gruszy przede wszystkim będzie trzeba wzbogacić glebę w materię organiczną, bo to jest ważne w przypadku tego gatunku. W Polsce mamy w granicach 1,5% zawartości próchnicy, zdecydowanie za mało. Stąd też będzie trzeba rzeczywiście nawieść materii organicznej, czy to w postaci obornika, czy w postaci tutaj podłoża popieczarkowego, które w tą materię organiczną jest niezwykle bogate. Jak przygotować się do wyznaczenia zasobności gleby w składniki pokarmowe? No można zrobić to dwoma metodami. Standardową metodą to jest pobór przy pomocy laski Egnera, którą możemy rzeczywiście wykorzystać do pobierania gleby z poziomu 20 i głębiej 40 cm. Oczywiście ta gleba powinna trafić później do jednostek, które nam opracują właściwymi metodami te zawartości poszczególnych składników pokarmowych. Drugą metodą jest oczywiście, bym powiedział, trochę bardziej zaawansowana metoda i też trochę bardziej pomocna w takich sadach, gdzie chcemy mieć historię. I tutaj bardzo dobrze sprawdzają się różnego rodzaju samochody z wgłębnikami, które będą ułatwiały nam pobranie i będą ułatwiały wyznaczenie tych rastrów, tych kwater, które będą miały już przypisane poszczególne zawartości składników pokarmowych.
Znajdujemy się tutaj na polu, na którym będzie zasadzona grusza. Pole jest podzielone na dwie kwatery w celu pobierania próbek glebowych. Tutaj za mną znajduje się automat hydrauliczny, dzięki któremu możemy automatycznie pobierać próby glebowe. Wcześniej przygotowane rastry zostały podzielone w ten sposób, aby stworzyć jednorodne poletka, na którym będziemy pobierać próby glebowe. Na każdym poletku pobieramy 15 pojedynczych nakłuć, które później się miesza oraz oddaje do laboratorium. Z pojedynczych nakłuć zbiera się próbka zbiorcza. Odpowiada ona każdej kwaterze przypisanej na polu. Oddajemy do laboratorium oraz opisujemy w taki sposób, aby później można było odczytać wynik oraz przypisać ją do terenu. Analizy wykonujemy dla rolników. Badamy parametry wskazane przez rolnika. Najczęściej są to makroskładniki, dodatkowo rolnicy często zlecają w przypadku sadów próchnicę oraz wapń przyswajalny, który jest tutaj ważny w celu przygotowania odpowiedniego stanowiska dla wzrostu roślin. Można z nami się skontaktować oczywiście przez numer telefonu, przez stronę internetową, przez formularz w celu zgłoszenia badań gleby. Próby pobieramy w okresie przed zasadzeniem roślin. Najczęściej jest to okres wiosenny bądź jesienny, przed wszystkimi działaniami takimi typowo nawożeniowymi, aby móc podjąć odpowiednie decyzje, żeby przygotować stanowisko pod uprawę danej rośliny. Po pobraniu wyników i otrzymaniu wyników z laboratorium przygotowujemy mapę zasobności, skąd rolnik dokładnie wie, skąd była pobrana próbka, jaka jest zasobność w tym miejscu. Wykonujemy te analizy, żeby tak naprawdę zaoszczędzić i przygotować odpowiednie stanowisko. Wysokie koszty produkcji dzisiaj zmuszają wręcz rolników do tego, aby wiedzieć, co jest w tej glebie, żebyśmy nie musieli nawozić tak naprawdę na oko.
Warto również przed założeniem zastosować produkty mikrobiologiczne, które w swój właściwy dla siebie sposób będą poprawiać również żyzność, poprawiać jakość i poprawiać tutaj strukturę gleby. O tym opowie więcej Emil Szulc.
W związku z tym, że założenie każdej nowej kwatery, czy to będzie właśnie gatunek z grusz, tak, czy też jabłoni, jest to dosyć duży wydatek. Musimy sobie zdawać sprawę z tego, że gleba pod założenie nowej kwatery powinna być bardzo dobrze przygotowana. W związku z tym w tle widzicie Państwo dużo materii organicznej, tak, w postaci podłoża popieczarkowego, które będzie wzbogacało naszą glebę o próchnicę. Natomiast, drodzy Państwo, musimy sobie zdawać sprawę z tego, że tak jak mój przedmówca Wojtek powiedział, polskie gleby są bardzo ubogie w próchnicę, w związku z tym musimy robić wszystko, żeby poziom tego humusu, tej próchnicy w glebie po prostu podnieść. Idealnym rozwiązaniem, drodzy Państwo, są produkty mikrobiologiczne, które mamy w swojej ofercie. Między innymi produkt Bactocomplex, produkt, który zawiera 5 szczepów bakterii z rodzaju Bacillus, które będą dodatkowo wpływały na mineralizację resztek pożniwnych, między innymi w przypadku upraw sadowniczych liści, pędów, tak, które znajdowały się w tejże kwaterze, ale również właśnie tego podłoża popieczarkowego, które jesteśmy w stanie zamienić dodatkowo na składniki pokarmowe i dodatkowo wzbogacić glebę o próchnicę. Drodzy Państwo, kolejny produkt, produkt Naturvital, płynne kwasy humusowe, które mamy w swojej ofercie. Kwasy humusowe, drodzy Państwo, 21%. Jak Państwo widzą, w postaci płynnej, bardzo wygodne do użycia, w związku z tym, że nie musimy się zastanawiać, jak je rozpuścić w wodzie. Co ciekawe, jak zapewne Państwo wiedzą, próchnica jest bardzo ważnym elementem składu gleby, bo zatrzymuje bardzo dużą ilość wody. Jak zapewne Państwo wiecie, każdy kilogram próchnicy, każdy kilogram humusu zatrzymuje 15% wody więcej. W związku z tym, jeżeli przyjdą okresy właśnie posuchy, tak, będziemy mogli zgromadzić znacznie więcej tej wody w naszej glebie, w obrębie, szczególnie systemu korzeniowego. Dodatkowo będziemy mogli odzyskać znacznie większą ilość składników pokarmowych, które właśnie w obrębie systemu korzeniowego się znajdują. Oczywiście, drodzy Państwo, zachęcamy do badań gleby po to, żeby znać zasobność naszej gleby, tak, pod kątem nasadzenia nowych kwater, niezależnie od gatunku. Oczywiście polecamy firmę AT do pobierania prób glebowych właśnie metodą mapowania pól. To jest jedno. Oczywiście możemy takie badanie wykonać we własnym zakresie, natomiast no, będąc innowacyjnym, dopasowując się do potrzeb rynku, oczywiście mamy coś takiego w swojej ofercie. Drodzy Państwo, zachęcamy do odwiedzania naszej strony fruitakademia.pl, oczywiście do odwiedzania filmów, które nakręcamy wspólnie z Sadem24. I w zasadzie to tyle na dzisiaj. Do zobaczenia.